Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Przybyliśmy z Trzebiatowskiego Ośrodka Kultury. W ramach Świętego Walentego chcieliśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo miłości i spełnienia marzeń. Wierząc, że jesteś tą osobą, chciałbym każdą chwilę spędzić z tobą. W twych objęciach kłaść się spać, razem z tobą rano wstać. Obok ciebie zawsze być, właśnie z tobą pragnę żyć.
Dziękuję. Pięknie, cudownie.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Walentynka pewna miła, te życzenia ci przesyła. W dniu tak radosnym i wspaniałym życzę tobie serca całym. Dużo szczęścia, namiętności, niekończącej się miłości. <laughs>
Dziękuję bardzo.
Słyszysz serca mego bicie? Od lat kocham ciebie skrycie. Czujesz zapach róż za drzwiami? Czekam tutaj z życzeniami.
Szczęście ci niosę i ty daj mi szczęście. Ręce wyciągam, by chwycić twe ręce. Sercem gorącym przyjmuję twe serce. Pragnę być z tobą i już z nikim więcej.
Pięknie. I jeszcze patrz.
Moje serce zakochane, tylko tobie jest oddane. Daj mi teraz serce twoje, będzie nas szczęśliwszych dwoje. Piękny.
Brawo.
Słońce nauczyło mnie marzyć, gwiazdy miłością dążyć, deszcz nauczył mnie szlochać, a ty nauczyłeś mnie kochać.
Pięknie.
Pięknie. Pięknie. I przytulasek.
Jeżeli ma pan ochotę podzielić się życzeniami z naszymi widzami.
Słyszysz serca mego bicie? Od lat kocham ciebie skrycie. Czujesz zapach róż za drzwiami? Czekam tutaj z życzeniami.
Bardzo dziękujemy. Panu szczęście.
Ja
Kocham ptaki i obłoki, kocham cały świat szeroki. Kocham gwiazdy na niebie, a najbardziej kocham Ciebie.
Dziękujemy ślicznie.
Również dziękujemy.
Serduszko duże dla Pani.
Bardzo dziękujemy. I serduszko wysyłamy wszystkim.
Tak. I wszystkiego dobrego. Wzajemnie. Słonik, przytulasek. Dużo miłości, dużego zakochania. Proszę taką walentynkę.
Ojejku. Kocham każde Twe spojrzenie, kocham każdy uśmiech Twój. Żadnych skarbów ja nie pragnę, tylko żebyś został mój.
Dziękujemy bardzo. W nagrodę duże serduszko.
Dziękuję.
14 lutego to wyjątkowa data. Każdy dostaje wtedy buziaka, każdy miłość sobie wyznaje i mnóstwo związków wtedy powstaje.
Wybrałam piękną kartkę, do ciebie ją adresuję, by w tym dniu powiedzieć, że coś do ciebie czuję. Słoń.
Okej, to teraz ja. W kosmicznym tempie, lecz w ziemskim stanie serdeczną walentynkę przesyłam ci, kochanie.
W ramach walentynek chcielibyśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo miłości, dużego zakochania. Proszę przyjąć od nas taką małą walentynkę.
Kocham twoje ładne oczy. Kocham kolor twych warkoczy. Kocham twoją rączkę białą. Ciebie, miła, kocham całą.
Bardzo ładnie, dziękuję. Z okazji walentynek chciałyśmy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo miłości, dużego zakochania. I jeżeli chcecie się podzielić życzeniami z naszymi odbiorcami, proszę wylosować po jednym serduszku.
Ślę ci moją walentynkę, zrób więc dla mnie słodką minkę, daj buziaka albo dwa i niech nasza miłość trwa.
Kocham i będę kochać bez końca, wśród dnia i wschodzącego słońca, wśród nocy, dnia i księżyca, po prostu do końca życia.
Dziękuję ślicznie. Walentynki na pamiątkę. Jesteśmy do Was z Trzebiatowskiego Ośrodka Kultury w ramach naszej współpracy.
Jeśli zdziwiona jest twoja minka, z jakiej okazji list ten wysłany, przypomnij sobie, że Walentego jest to świat dzień zakochanych.
Amor w moje serce celował i mnie dla ciebie upolował. Moja słodka dziewczynko, czy będziesz moją walentynką?
Dziękujemy ślicznie w ramach
Serdecznie dziękujemy za odwiedziny, jesteśmy zaskoczeni, mile zaskoczeni. Dziękujemy za serdeczne życzenia walentynkowe, również przesyłamy dla wszystkich pracowników.
zagrany i wysłany.
Bez imienia i nazwiska ja cię bardzo mocno ściskam.
Bardzo ładnie. Walentynka przygotowała się z tymi, ale słuchajcie.
Na dworze chłodno, wiatr drzewa kołysze, a ja do ciebie walentynkę piszę. Piszę powoli, piszę dokładnie, niech każde słowo w sercu zapadnie.